I yo, z tej strony Burige, witam w grze League of Legends i dzisiaj zagram Rankeda, to jest coś nowego, znaczy coś nowego dla mnie, jeśli chodzi o nagrywanie, nie wiem, jak to jest grać naraz grę, od której zależą punkty ligowe i
Jestem gotów.
nagrywanie, więc muszę się skupić na obu rzeczach naraz, nie wiem, jak mi to wyjdzie.
Witaj w Summoner's Rift.
Gram Garenem na topie właśnie, oczywiście Trynda jest jakimś trollem i postanowił, że pójdzie ze mną na topa i właśnie się zastanawiam, czy powinienem iść na bota i pomóc Korkiemu. Kurde, fajny początek właśnie.
Ten świat potrzebuje nadziei.
Co ty, Trynda, robisz?
30 sekund do pojawienia się stworów.
Piszę im grzecznie, że powiedziałem, że idę na topa. No to ja solo chcę być.
Demacja stanowi jedność.
Demacia, a nie Demacja? Tutaj jest oczywiście Garen po remake'u. Znaczy u nas kurs, on bardziej widać ten remake, przebudowę Garena.
Bądź odważny, bądź
Pojawiły się
Jeśli gramy
sprawiedliwy.
stwory.
nie na skórce, a na podstawowym wyglądzie Garena, jeśli mam być 4, to nawet z tą skórką otrzymał fajnego kopa, jeśli chodzi o wygląd. Odświeżony jest bardziej spłynna jego animacja, na przykład walki, on ma te ciosy takie... Przed remake'iem jego ciosy były takie sztywne, teraz przynajmniej widać, że te machnięcia są kontynuacją takiego jakby komba.
Niosę ze sobą sprawiedliwość.
O właśnie. Jeśli tutaj się przyjrzycie, jego wygląd skilli też został poprawiony. Najfajniej wygląda oczywiście jego wir, a jeśli chodzi o ulti, ulti jako rzucone na przeciwnika i który nie zabije, wygląda przeciętnie, ale jeśli już zabijemy z ulti, a mam nadzieję, że to zrobię, to zobaczycie super wygląd, naprawdę.
Pamiętajcie, po co
Jeśli zabijemy z ulti, to rozchodzi się takie wielkie zielone, niebieskie światło. O właśnie tutaj macie, zobaczycie, jak wygląda E teraz, nowe. Dame, Dame, ale żem zlamił, o fuck. Zapominam, że Nasus ma niesamowity lifesteal, kurde. Dobra, to mój błąd, mój błąd. Ech, no dobra, ale jeden błąd nie przeważa szali zwycięstwa.
Nasze czyny kształtują przyszłość.
Tutaj mamy na bocie AD Carry i <laughs> Tryndę. Nie wiem, czy mogę, no to jest AD lub potanka się zrobi. Nie wiem, jak to wygląda. Ten mecz ogólnie będzie bardzo ciekawy.
Chrońmy naszą ojczyznę.
Szczególnie, że mam super start.
Wdałem się niepotrzebnie w walkę z Nasusem. On ma o dużo większe, znaczy on ma lifesteal duży. On każdym ciosem tam chyba 15% życia jest w stanie sobie, 15% od ciosu idzie mu w życie, więc nie mam z nim szans w potyczce na autoataki. Szczególnie, że użył też na mnie Ignite'a. Ja kurczę, myślałem, że mam na nim przewagę, ponieważ pierwszy zacząłem atakować i zjechałem mu większą ilość życia. No cóż, będę musiał postarać się odrobić straty. Nie mam zamiaru w sumie blokować tych minionów, niech zrobi to wieża. Damn. Okej, przynajmniej jeden się udał zgarnąć. Minion. Nigdy nie byłem dobry w farmieniu, naprawdę. Wiem, że najlepsi to tam no, nie pozwalają sobie na stratę na jednego minionka, ja tam nie patrzę na to tak bardzo. Dla mnie LoL jest tylko formą rozrywki, nie jest to coś, nad czym spędzam dużo czasu. Pogram sobie raz na jakiś czas. Pomyślałem, teraz trochę więcej pogram w LoLa, ponieważ dowiedziałem się, że można za wejście do dywizji złota, czyli gold, to popularnie tak nazwane, bo po angielsku, w Polsce jest wykorzystywana nazwa gold, nikt nie mówi złota dywizja, bo to się nie godzi. Można otrzymać Eliskę ze skórką. Ja w sumie nawet nie będę nią grać, jeśli mi się uda wejść do złota, ale jeśli można, to czemu nie? Mogę spróbować. Dobra, spróbujmy go stąd przegnać, dokładnie. Teraz trochę hajsu zgarnąłem, fajnie. Nie będę używać na razie pota, może on się przydać, a moja pasywa leczy mnie cały czas, więc jest w porządku.
Przeciwnik pokonany.
Mamy Ahri na midzie, właśnie zabiła. Czy Ahri se poradzi? Ahri to jest bardzo dobry champion. Ludzie przeważnie grają, ale przeważnie lubią Ahri. Ja nie wiem, nie spotkałem się z kimś, kto mówi, że Ahri jest słaba. Co mogę więcej powiedzieć? Nie znam się naprawdę na tych czempionach, przepraszam was. Nie opowiem wam, nie podam tajników gry, jak grać lepiej, jak grać gorzej. Znaczy jak gorzej to mogę wam powiedzieć, jak grać. <laughs> Wystarczy, że postaracie się zacząć grać tak jak ja innymi postaciami niż Garen, to zobaczycie najniższy poziom gry, jaki istnieje. Zostaw mi to. O, dobra. To jest kolejny minion. Ten mój. Dziękuję. Ten mój. Dziękuję. Mój. Dziękuję. I mój, dziękuję. O, dobra. Coś się udało w końcu zrobić. Przydałby mi się, żeby Lee Sin mi zgankował, to byśmy... Nie, on ma już ulti, to może być... Chociaż jak ja będę ulti i Lee Sin mi zgankuje, to wygramy. Ale Lee Sin ma taki dziwny sposób na gankowanie. Co ty robisz?
Dobra, trochę go biję, póki jest uciszony. Chociaż on i tak się przecież uleczy. No to dobra tam. Ciężki, Nasus jest ciężkim przeciwnikiem na topie. Nasus jest czempionem, którym gram dużo, ale tylko jak gram w dżungli. A że nie jestem mistrzem grania w dżungli, to nie zawsze, nie każda runda jest dobra, jestem lepszy na topie, naprawdę. Jeśli jest jakaś linia, na której w ogóle jestem dobry, to top będzie tą jedyną. W dżungli się odnajduję, ale to jednak nie jest to, co sądzę, że <laughs> gracze się po mnie spodziewają z teamu.
Nasza odwaga nie może osłabnąć.
Chociaż jeśli mam być szczery, gracze w LoL'a to często hipokryci, którzy uważają się za najlepszych na świecie, a sami sobą nie reprezentują jakiegoś wysokiego poziomu, więc już jak mówiłem ostatnio, postarałem się po prostu, zlewam ich, naprawdę. Ich opinia o mnie mnie nie interesuje. Tak, niech cię trochę wieża bije. Corki teraz jest strasznie smutny, ponieważ jeden mecz dzielił go od startu trzech meczy, żeby wyjść o wyżej w dywizji, o jeden wyżej, czy może nawet do Golda by się dostał. Jest strasznie smutny, bo uważa, że ten mecz jest z góry przegrany. Taki właśnie sposób myślenia sprawia, że te mecze rzeczywiście stają się meczami przegranymi. Muszę starać się jak najdłużej trzymać tą linię, nie pozwalać Nasusowi obijać. Ahri jest w drodze, ale mi się wydaje, że Nasus o tym wie, bo mocno się wycofał. Ale jest tu Ahri i ten. Może to się uda. To się uda. To się nie uda. Uda. I kill dla mnie. Dziękuję bardzo. Pozwolę sobie na podziękować na czacie. Thank you, ludzie. I teraz jak najszybciej muszę trochę obić mu tareta, ponieważ mój taret jest w gorszym stanie niż taret Nasusa. Trzeba to po prostu wyrównać. Jeśli nie mogę wygrywać, to postaram się to wyrównać. Na razie jestem w fragach z Nasusem porówno. Teraz wystarczy to wyrównać. Jak to się... Nasus zaraz wróci, ale może trochę. Jak najmocniej się tylko da.
Poprowadzę szarżę.
Dobra, zaraz będę musiał się wycofać. Dobra, i to już będzie teraz, ten moment. Jeśli się uda, tak, ja teraz się wycofam do bazy. Zakupię sobie buty przyspieszenia plus pas giganta, który zwiększy mi oczywiście mój stan zdrowia. Warmok, znaczy plemienna zbroja po polskiemu.
I na Q jak najszybciej pod moją wieżę, dalej bronić.
Seryjny zabójca.
Ari już ma serię, to jest coś bardzo miłego. Oj, ale Ari już nie ma serii. A nie, przeżyje to. Coś super. A.
Sojusznik pokonany.
Och, Fiddlestick, podwójne zabójstwo.
Dwa trupy na koncie wroga.
Jeśli nie zdążycie zobaczyć, co zrobił, a jeśli ktoś jest graczem nowym w LoL'a i nie ogarnia, to mogę mu choć trochę pomóc. Ten champion ma takie coś, taki skill, taki charge, taką umiejętność dokładnie, że rzuca nietoperza, który odbija się od, ucisza przeciwników, czyli oni nie mogą rzucić żadnej umiejętności. I przy okazji ten nietoperz odbija się tak jakby od czempionów stojących blisko siebie, więc może zabić kilku naraz. Ten nietoperz może się odbić bodajże 5 razy może zaatakować, ale to już tego nie powiem wam dokładnie, bo nie pamiętam. Dobrze. Muszę tak się starać, żeby ten Nasus nie mógł atakować tej wieży, że on musi się cały czas odsuwać. Nasus jest czempionem bardzo silnym, ponieważ ma atak pod Q, umiejętność, która z każdym zabiciem miniona, jeśli zabijemy miniona tą umiejętnością, to ta umiejętność będzie o 3 więcej obrażeń zadawała. Możemy to naprawdę stakować w nieskończoność. Jeśli zabijemy tym czarem 100 minionów, to oczywiście matematycznym prostym, liczę, jak to się mówi, kurczę, prostym matematycznym mnożeniem 3 razy 100 jest 300 i 300 więcej obrażeń będzie z tego zaklęcia zadawał. Co więcej, z tym zaklęciem, tą umiejętnością możemy zadać obrażenia krytyczne. Obrażenia krytyczne to są dwukrotnie większe obrażenia. Jeśli mamy taki przedmiot jak Infinity Edge lub Ostrze Nieskończoności po polsku, to zadamy z krytyka 250% obrażeń, czyli wyobraźcie sobie, jeśli mamy dużo AD, czyli inaczej ataku, albo siły ataku, attack damage po angielsku, AD w skrócie, i dużą szansę na kryta, to możemy zadać z Q, samego Q widziałem, jak Nasus zabijał czempionów na strzała. Oczywiście nie czempionów jak Garen, którzy mają dużo życia, ale takich jak tak zwanych AD carry, może zabić na strzała. Wiem, że ktoś, kto mnie ogląda, pewnie słucha mnie i <laughs> jak zastanawia się, co ze mnie za kretyn, ale ja tutaj staram się mówić do wszystkich, a wśród wszystkich nie każdy gra w LoL'a. Wiem, że to jest bardzo popularna gra, ale jednakowoż na pewno nie każdy na świecie w nią gra. Może ktoś, kto mnie ogląda, jeszcze o niej dużo nie wie, więc staram się powiedzieć, przekazać całą swoją wiedzę podczas tego filmu.
Ten świat potrzebuje nadziei.
Dobra, Nasus, jak widzicie, nie ma w ogóle many. I to jest nasza szansa.
Teraz ja muszę uciekać, a Lee musi go zabić. Coś pięknego.
Przeciwnik pokonany.
I good job. Dziękuję ci.
Przeciwnik pokonany.
Jak widzicie, Corki, który tak bardzo był smutny, no to, że przegramy tę rundę na pewno. Jest 8-4 dla nas, czyli dwa razy więcej zabójstw po naszej stronie. Idzie całkiem nieźle. Ja nawet wydostałem się, znaczy to jest ulti Karthusa, tego czempiona. Jego ulti atakuje wszystkich czempionów przeciwnych, niezależnie gdzie są. Nawet jeśli jesteście ukryci w bazie, to ulti <clears throat> zadaje nam obrażenia. Oczywiście nie będą to obrażenia z rzędu kilku tysięcy, ponieważ to by było tak OP, że szok, wszystkich by zabijał jednym zaklęciem. Ale jednakowoż jeśli ktoś jest słaby, to nie może się przed tym ukryć, no chyba że szybko do bazy, bo baza leczy. Jakiś tam procent życia, duży procent życia na sekundę. Więc jeśli zdąży się wyleczyć wystarczająco, to przeżyje, tak? Ale jeśli ma mało życia i nie zdąży się wycofać, to w żadnym krzaku nigdzie się nie schowa przed tym zaklęciem i Karthus automatycznie go zabije. Moja drużyna zabiła wieżę, to dokładnie ja to zrobiłem, ale tu widzę, że bot przegrywa. Ale jest nadzieja, jeśli my wygrywamy topa i mida, to sam bot naprawdę nie jest ogromną stratą. Dobrze. Zbieram oczywiście na pierwszy mój przedmiot, to jest zawsze Warmog lub plemienna zbroja po polsku. Ona dodaje 1000 zdrowia i zwiększa dużo szybkość regeneracji zdrowia. Garen jeszcze pasywnie ma zwiększoną regenerację zdrowia, więc to połączenie jest dla niego bardzo dobre.
W imieniu króla.
Jestem po prostu bardzo wytrzymały i jeśli wycofam się na chwilę z walki, wtedy po 9 sekundach aktywuje się moja pasywna umiejętność, to leczę się naprawdę szybko. Leczę się, jakbym cały czas używał potionów, <laughs> nie używając ich.
Jest pierwszy.
Dobra. Pod wieżą Nasus nie jest takim zagrożeniem. Ponieważ wieża po pierwsze zadaje ładne obrażenia sama z siebie, a po drugie z każdym kolejnym atakiem ona zadaje coraz większe obrażenia przeciwnikowi. Tam bodajże do 50% więcej, ale to jest dość dużo. Obrażenia za to przez zwierzęcie zwiększają się 20% po każdym trafieniu, maksimum 75%.
Przeciwnik pokonany.
Plus, nie wiem, bo tu jest dwa razy to samo zapisane w unikalnych i nie wiem, raz 75%, raz 50%. Więc może to się można nawet połączyć, może 125% może zadać, może więcej. Nie wiem dokładnie.
Pokażmy potęgę Demacji.
Widzicie, Nasus może być wytrzymały, a też jestem wytrzymały. Plus mój jungler stara mi się pomagać, co daje mi dużą przewagę. No, na razie nie miałem żadnego ganka na moją osobę. Czy mogę sprawdzić? Tak, już 162 więcej obrażeń zadaję z tego Q. Nie jest to bardzo dużo, bo widziałem Nasusów, którzy potrafią to zrobić, że ta liczba będzie 500 lub nawet, kurczę, pewnie więcej. Ale jednak to jest 162 więcej bez żadnych przedmiotów, to jest już moim zdaniem bardzo dużo.
Bez obaw. Nadciągam.
Dobrze. Garen dziwnie teraz krzyczy, jak słyszeliście przed chwilą podczas używania tego czaru, to jest to dziwne, ale no dobra, niech będzie. Przynajmniej czary wyglądają naprawdę fajnie. Umiejętności czary, nie wiem jak to się dokładnie mówi. Teraz ja bym chętnie pomógł wam. To mówią, w kupie siła, kupy nic nie rusza. Won mi stąd, Karthus. Przy okazji dobrze było nie dać się trafiać. Ta wieża już mi nie pomaga. O, właśnie o to mi zależało, żeby nie dostać. Varus, ile to jest? Varus. 3 na 1. Obrażenia ma duże, ponieważ ma krwiopijca. Krwiopijec to przedmiot, którego obrażenia same z siebie są duże, dużo bardzo zwiększa obrażenia, a przy okazji za każdego zabitego miniona i człowieka zresztą też są te obrażenia zwiększone, maksymalnie o 30 więcej, czyli on może dawać 100, tak, 100 obrażeń do ataku. 100 obrażeń do ataku, 100 ataku więcej. Dobrze, tutaj blue jest zrobione. Trynda lepiej nie, ja muszę lecieć na szybko na topa i ratować moją wieżę.
Walczymy za tych, którzy nie mogą.
Kurczę, kurczę.
Zniszczono twoją wieżę.
Jak najszybciej. No okej, i najpierw miniony. Dame.
Zniszczono twoją wieżę.
No i się nie udało niestety. On może mnie spróbować spowolnić, ale moje Q usuwa ze mnie wszystkie efekty spowolniające.
Ten świat potrzebuje nadziei.
No i choć mamy niezłą przewagę, jeśli chodzi o zabójstwa, to tracimy zbyt dużo wież naraz. Chyba tego nie wygramy.
Bądź sprawiedliwy.
Szkoda, bo jednak to jest mecz zaliczający się do rankingu.
Zniszczono twoją wieżę.
Ja nie jestem w stanie sam zabić tego Nasusa.
Bez obaw. Nadciągam.
Mam nieskrytą nadzieję, że on też nie jest w stanie zabić mnie. Mam jeszcze za mało obrażeń do ataku, mam tylko zafundowane sobie itemy zwiększające życie.
Te łachudry zapłacą.
Muszę go obijać regularnie chyba.
Przeciwnik pokonany.
Chociaż on się tak leczy, że to nie widzę w tym sensu. Fartem uniknąłem strzały przeciwnika. Dobra, dobra, dobra.
Sojusznik pokonany.
Niedobrze. Dobra, ten nie żyje.
Zabić wroga.
Prawem lub
Dobra, dwa trupy. Teraz Nasus musi zginąć. Dobra, i on zginie.
Seryjny zabójca.
Dobrze. Świetnie. To poszło nieźle, ja się tutaj o dwa zabójstwa więcej wzbogaciłem, czyli też dużo pieniążków. Dobra. I od razu zwiększam swoje obrażenia. Na razie o 25 punktów, ale potem jeszcze dojdą do tego obrażenia krytyczne, więc to już będzie dość dużo, naprawdę. To będzie różnica w moich obrażeniach.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Korki zniszczył wieżę, świetnie. Może jeszcze da się to naprawić, te straty. Tylko trzeba trzymać się razem i zabijać wszystkich, jak tylko leci. Zastanawiam się, czy może w tej rundzie wyjątkowo zrobię się bardziej pod tanka niż pod AD, które z reguły się robiłem.
Udało ci się.
Dobra, kolejny przeciwnik nie żyje.
Pustoszenie!
Sieje spustoszenie, fajnie to brzmi. Dobra, i teraz zniszczę wieżę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A nie, to nie ja zniszczyłem, ale no dobra. Grunt, że wieża została zniszczona, niezależnie kto to zrobił. No, jakoś odbijamy się od dna. Dobra, teraz nie dać się trafić za dużo razy. Dame. Nie mogłem nie biec po prostej, rzeczywiście. Sorki. Moja wina. Trochę zrobiłem to głupio, ale on jeszcze nie żyje. Świetnie.
Pokonany.
I o to chodzi, to jest właśnie współpraca. LOL jest grą, która stawia na współpracę w 100%. Jeśli team umie się zgrać, to team po prostu wygrywa.
Pustoszenie.
Jeden dobry gracz nic sam nie zdziała. Niezależnie jakby był dobry, to jeśli przeciwna drużyna współpracuje na jakimś poziomie, to jednak nie ma szans. Tutaj to widać.
Walczymy za tych, którzy nie mogą.
Dlatego nie rozumiem graczy, którzy uważają się za tak dobrych, że zaraz po chwili piszą, czy ktoś może chce 1 na 1, że on jest świetny, że on jest po prostu najlepszy. Nie, nie o to w tej grze chodzi. Ta gra jest... Lub ci, co prują się, że noby, bo wyskoczyli 5 na 4 na przykład. O to chodzi w tej grze, to chodzi o myślenie. Masz sytuację, zabij jak największą ilość przeciwników, wygraj. Nie zastanawiaj się, czy może to nie jest honorowe 2 na 1, bo to tu chodzi.
League of Legends to gra, która jest delikatnie grą strategiczną, ale stawiającą po prostu na umiejętność wykorzystania okazji. Dobra, leży Nasus, nie mają tanka. Znaczy mają jeszcze jednego, ale jeden mniej tank to jest duża przewaga w tym fajcie, moim zdaniem przynajmniej. Teraz trzeba byłoby się skupić na AD carry, czyli na Varusie. Jeśli Varus zginie, to ich poharatamy.
Nasze czyny kształtują przyszłość.
No i można było wyeliminować Karthusa, ale Karthus jest dość słaby. Tak, bo jest 1-7. Nie, Karthus nie zadaje żadnych obrażeń. Jak najszybciej trzeba zabić ich jak najwięcej. Ahri ma fajną umiejętność, która po trafieniu nią każe przeciwnikowi biec prosto na nas. No i teraz jesteśmy średnio żywi.
Odwaga nie może osłabnąć.
Dobra, ja chyba nawet zwieję stąd. Nawet chyba wszyscy zwiejemy. Jeśli Karthus nie użyje ulti, to przeżyjemy. Ale ja jestem martwy chyba. Czy ja to przeżyję? Przeżyłem. I to fartem. Dużym fartem. Dobra, Karthus mógł mnie przed chwilą zabić. Miałem farta. Teraz tak, ja bym kupił coś, kupię pancerz, żeby mniejsze obrażenia od ataku zdobywać, nie od magicznych, ale od ataku. Oni mają więcej atakujących jednak właśnie obrażeniami zwykłymi.
Będę walczył, póki starczy mi sił.
Dobra panowie, ale nie jesteście w stanie wystarczająco dużo obrażeń zadać, żeby mnie zabić. A ja jestem wprost przeciwnie, jestem silny dość. Tak. Oj, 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 trochę was tu za dużo. Nie zauważyłem, że oni tam dobiegli, cholera. Ech, mój team też mógł mi pomóc. Przynajmniej ten Trynda, no dobra, cóż. Dobra, Trynda może przeżyć. Ma ulti, jeśli ma ulti, to może przeżyć. Ma ulti, czy to przeżyje, to nie, raczej nie przeżyje. Nie przeżyje, niestety. Zwiększyć sobie obrażenia krytycznie? Nie, będę zbierać na coś, co mi zwiększy po prostu. Chociaż może jeszcze pancerz ulepszyć. To byłoby niegłupim pomysłem. Nie, nie poddajemy się. Panie, panowie, to jest jeszcze do wygrania. To jest naprawdę, LoL zależy czasami od wygrania jednej takiej poważniejszej bitki.
Zniszczono twoją wieżę.
Nawet jeśli mocno się sromotnie dostaje, a wygra się jedną taką przeważającą w późniejszej czasie gry, wtedy gdy po śmierci przeciwnicy muszą czekać naprawdę czasami minutę, to cholera, Varus, Varus, Varus. Ale Varus jest martwy, bo ja tutaj zaraz będę.
Nie do powstrzymania.
No właśnie, Varus jest martwy.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, jest Varus martwy i to dzięki... Ja, jeszcze koniec serii, 500 golda więcej dostałem za niego. Świetnie. Nie mają AD carry przez 35 sekund. Dobra, teraz jak najbardziej trzeba ich spuszować. Varus źle zrobił, ponieważ atakował sam. To było naprawdę głupie z jego strony.
Nasze czyny kształtują przyszłość.
Ale mój team też widzę się nie śpieszy teraz do... Jak tak dalej pójdzie, to ja sam zaatakuję i to też będzie bez sensu.
W imieniu króla.
Może dobrze zrobić smoka. Zabicie smoka daje całej drużynie 150 golda. To jest niegłupi pomysł. Jest smok. Mi pomogą moi ludzie. Nawet, no nie, nie zabijemy go, bo jest to Nasus. Ale Nasus zlamił. Ja też. Dobra, ale zabiliśmy go. Ja teraz powinienem się oddalić jak najdalej, bo jestem bardzo osłabiony i się nie przyda mojej drużynie. No i Ahri, nie żyjesz. Świetnie. Tak, zwiększę swoje życie. Teraz przyda się mojej drużynie bardziej tankowata postać. Ahri, nie uciekniesz, uciekniesz. Uciekniesz.
Niosę ze sobą sprawiedliwość.
No nie uciekniesz, niestety.
Sojusznik pokonany.
To jest właśnie ulti Karthusa, naprawdę. Nie musisz umieć grać Karthusem, wystarczy, że rzucisz ulti w odpowiednim momencie i pozabijasz.
Brońmy naszą ojczyznę.
Dobra, muszę się zrobić naprawdę, bo to bardziej postać tankowatą. Cholera.
Koniec serii.
Bez sensu, Lee Sin, to zrobiłeś, naprawdę bez sensu, ale...
Zniszczono twój inhibitor. Twoja drużyna zniszczyła.
Ale jak ma być 4, to naprawdę jest jeszcze do wygrania. Nie, nie, już nie do wygrania, bo... Ahri rzuciła się sama na...
Walczymy za tych, którzy nie mogą.
Ech. Nie no, to jest naprawdę już porażka.
Zniszczono twoją wieżę.
Cholera.
Strach jest pierwszym z wielu.
Sam tego nie wygram.
Pokonany.
Dame jeszcze mnie zabił, świetnie.
Tak, oni już to wygrali w tym momencie. Ech, szkoda. Wydostanie się naprawdę do Golda z Silvera będzie trudniejsze niż... A nie, a może w sumie? Czy są jakieś szanse to wygrać? Nie, Varus to zakończy teraz. Tak, koniec. GG.
Twoją wieżę.
W takim razie dziękuję za uwagę. Wybaczcie, że te mecze nie będą zawsze wygrane, ale nie mam zamiaru nie pokazywać tego, czego nie wygrałem, ponieważ ktoś, kto może mnie oglądać, może się nauczyć czegoś, nie powtarzając po prostu moich błędów. Nie musi uczyć się, jak grać ode mnie, ale może nauczyć się ode mnie, jak nie grać. To też jest dla was nauką. W takim razie, no, zapraszam na kolejne odcinki z LoL'a czy z innych gier. Do zobaczenia, do usłyszenia, hej!